Odpalić go i jechać dużo szybciej. Hej wszystkim, z tej strony Skrim, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na tym pięknym świecie znowu, taksówkarz nas zostawił właśnie i nie ma tutaj nic, zostawił nas poprzedni taksówkarz, ten, który przejechał i już sam nie wiem, co robić ze swoim życiem, jest koszmarnie, ja chyba muszę iść w tamtą stronę po prostu, albo nie, to w tamtą stronę. Co? O! Żyję! Jest w porządku? I zobaczcie, przyjechał od razu po nas, nie wiem, czy on nas usłyszał, ale mamy taksówkarza, który nas zabierze. Zabierze. Czemu walnąłeś w słup? Co ty robisz w ogóle? Tam! Który nas zabierze w miejsce, gdzie będziemy mogli zbudować własny samochód, bo samochodu nie mamy po prostu i musimy jechać z taksówkarzem i znaleźć budynek, w którym może się znaleźć w ogóle taki samochód i go od nowa zbudować. Gonimy jakiegoś taksówkarza też. Tu jest stacja benzynowa, na której nic nie ma, więc omijamy ją. Był Grzesiu tam, z tego co słyszałem. Mamy drugiego taksówkarza! Co? Co ty zrobiłeś? Czemu walnąłeś w słup? Zobaczcie, stało mu się coś. Czemu dynia krwawi? Dobrze, będzie więcej paliwa do mojego silnika. Czy my nie mamy koła? <laughs> My nie mamy koła i jedziemy. Dopiero zaczęliśmy tą grę, już się tragicznie zaczyna. Nie mamy koła, nie mamy klapy, ale wierzę, że to wszystko się polepszy. Czy mogę mu zmieniać tutaj rzeczy? Mogę go trollować, mogę mu wrzucić wsteczny normalnie. Ej, czyli jak będę chciał, żeby zahamował, to mogę mu samemu zahamować. Proszę, licznik zgubiłeś. Jedziemy w ogóle 140 km na godzinę bez koła z przodu. Bardzo bezpieczna taksówka! Czemu kamień się nagle pojawił? I on jedzie dalej, jakby się nic nie stało. Ja nie wiem, jak ty tyle kilometrów przejechałeś, masz 9000 kilometrów przejechane. To jest straszne. I czemu tu producenci nie przewidzieli więcej niż 10 000 kilometrów w tym samochodzie? W sumie się nie dziwię, bo się rozpada cały. W ogóle czym tu się płaci w tej taksówce? Bo jakby to powiedzieć, tu nie ma żadnej waluty. Mam nadzieję, że nie będę musiał płacić w naturze taksówkarzowi. Co ty zrobiłeś? Czemu się rozbiliśmy? Czemu nie żyję? Co ty zrobiłeś? Nie no, cudownie. Uwaga, skąd zaczynamy? Z tego samego miejsca, co wcześniej. Ja jechałem jakieś 20 minut już. Także widzowie, zaraz wracam. Znalazłem chyba najszybszego taksówkarza w mieście. Pali gumę, znaczy w mieście, na pustyni. Pali gumę przy starcie i leci.
Nie no, wjechałeś w kamień właśnie, co ty robisz? Ale ty, temu samochodowi nic się nie stało. Chyba zderzak nam tylko odpadł, więc jest dobrze. Musimy mnie uratować, bo nie mam nic do picia. Możemy otworzyć mu maskę, zatrzymać taksówkarza, wyjąć mu w sumie chłodnicę i się napić. On wygląda, jakby był zdziwiony, że mu pijemy z chłodnicy. Proszę bardzo, montujemy silnik z powrotem, montujemy koło z powrotem. Nie wiem, czemu mu odpadło te koło, ale niech będzie. Widzowie, jesteśmy w kompletnie nowej taksówce. Tamta się rozbiła, zostawiła nas i tak dalej, i tak dalej. Był koszmar, naprawdę koszmar. Nawet nie wiecie, co tu się działo, po prostu nie nagrało mi się, okej. Ale mamy nowego przyjaciela, który jest profesjonalnym kierowcą. Co tu się dzieje? Hamuj, hamuj! <laughs> No nie, powiedziałem tylko coś i już się rozbił. Stój, nie masz koła. Trudno, inne rzeczy niepotrzebne, jedź. Jezu, co za koszmarni taksówkarze, co tu się dzieje? Czemu ty zrobiłeś backflipa tym autem? Co się dzieje tu z autami? <laughs> O nie, jest za nami policja! Jest za nami znowu policja! Proszę tylko nie walnij w nią, nie walnij w nią, bo będzie nas gonić! Będzie nas gonić! No mówiłem, nie walnij w nią! Dobra, zrzucamy znowu drzwi, taktyka drzwi. Tak. Nie zadziałało. Taktyka drugie drzwi, spróbuję rzucić prosto na policję. <laughs> Czemu tam ktoś backflipa robi? Prosto na policję te drzwi, albo usiądę do tyłu i w ogóle spróbuję ją jakoś popchnąć! Popchnąć! Spokojnie! Nie! Utknęliśmy! Ale budynek tu jest! Budynek tu jest! I mamy auto, zobaczcie! Taksówkarz ma przewalone i to chyba na niego wszystko pójdzie. My mamy auto, mamy różne paliwa w tych butelkach. Zobaczmy, czy jest tu coś ciekawego, dzięki czemu byśmy mogli troszkę przejechać kilometrów. I nareszcie własnym autem, chociaż nie jest zbyt piękne, ale niech już będzie. I musimy też coś zjeść, bo jest naprawdę koszmar. Byliśmy na limicie głodu. Zobaczmy, czy te auto w ogóle ruszy. Zobaczcie, auto jest niebieskie, zostawia niebieski dym. Nasz taksówkarz się pali. Ale tak się w sumie teraz zastanawiam, że jechanie swoim autem wcale nie jest takie super, gdy możesz jechać 70 na godzinę maksymalnie i wyprzedza cię drugi Trabant. <laughs> Koło... Co się właśnie stało? Powoli <laughs> zaczynam żałować, że nie pojechałem głupią taksówką. Autobus nas wyprzedził. Cudowny samochód. Nie no, jeszcze królik nas atakuje. <laughs> Przejechała go policja! Dobrze ci tak, proszę, proszę, zabierz mnie stąd, zabierz mnie stąd jak najdalej. Widzowie, misja się nie udała, musimy znaleźć kolejne, kolejne auto. Okej, znaleźliśmy w końcu warsztat. Warsztat, pusty warsztat, praktycznie bez niczego w środku. Zapakujmy się do naszego taksówkarza. Proszę bardzo, nasz rowerek oczywiście. Do środka. Ej, on się tu zmieści. Można silnik zamontować i zobaczcie, z naszym rowerem, z naszymi walizkami, czyli karnistrem oleju, możemy jechać w podróż. Oj, tam jest naprawdę jakaś wielka willa. To jest chyba ta willa z samochodami innymi. Także panie taksówkarzu, jedziemy tam. Mam nadzieję, że tam droga prowadzi i że nie będziemy musieli jechać rowerem 10 kilometrów. Nie no, ta droga tam nie prowadzi. Nie prowadzi tam. Zobaczcie, jak to daleko jest. Zbliżmy! Nie, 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 rowerku! Rowerku! Nie! Nie! Poczekaj, tu nie odjeżdżaj jeszcze. Wiecie co? Po prostu ukradnijmy mu silnik. To jest super pomysł. Ukradnijmy mu silnik. Ukradnijmy mu koło. Przecież mogę podnieść ten rower, odpalić go i jechać dużo szybciej. <laughs> Skrimi pogromca Teksasu teraz się czuje tak, właśnie, właśnie w ten sposób. Długo to ten silnik zbytnio nie podziałał, ale no cóż, jedziemy. <laughs> Jak to wygląda? Nafurany strażnik Teksasu. No i w końcu po całym dniu jazdy jesteśmy na miejscu. Wreszcie na tej posiadłości słyszę Grzesia. I to nie jednego Grzesia. Jest już dzień i możemy sobie wejść normalnie, zobaczyć, co tu się dzieje. Mamy na pewno samochód do jazdy. Jest silnik, nie ma tylko oleju w środku. Olej jest w baku, benzyny. Chyba ktoś się nie znał. Zobaczmy, co tu się... Grzesiu, czy cię przetrzymują w szafie? <laughs> Co tu się stało? Co wy mu zrobiliście? Dobrze, pozapalajmy wszędzie światła. Nie wiem, co ty, Grzesiu, robisz, ale przestań. Zobaczcie, mamy tutaj naprawdę masę rzeczy, masę jedzenia. Okej, tutaj pięknie do stołu widzę, że jest podane. Ej, ile ich tu jest? Tu jest ich trzech, czterech? O co tu chodzi? A widzę, że tutaj gruba impreza. Gruba impreza była. Tu ktoś łazi cały czas. To jest tak przerażające. Mamy jakąś Biblię w ogóle. Może użyjemy Biblię na tym Grzesiu, to będziemy mogli się go pozbyć w końcu. Co tu jest w środku? Grzesiu... <laughs> Grzesiu marzy o świecie zewnętrznym. Czemu ty masz tu bronię?
Co tu? Madziu! Co ty robiłaś z Grzesiem? Czemu tu jest tyle, tyle dziwnych, dziwnych rzeczy? Dobrze, zasłońmy go, zasłońmy go. Grzesiu, wybuduję ci dom, wybuduję ci dom, no zostaw mnie! Musimy uratować Madzię, w końcu znalazłem Madzię po tylu latach, po tylu latach poszukiwań na pustyni. Znaleźliśmy Madzię. No nie, no on umie otwierać drzwi, to jest najgorsze. Dobra, szybko, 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 trzeba zabrać cię, Madziu, w bezpieczne miejsce. Rzucę cię przez okno, będzie... Nie no, to jest zablokowane, to znaczy tu jest okno po prostu. Rzucę cię przez okno, trzymaj się, Madziu, będzie dobrze. Blokujemy schody, żeby on nie mógł wejść. Spadł na dół. <laughs> Co to jest kolejny? To jest kolejny, to są jakieś żarty. Ile tu jest książek? Dobrze, tu jest wszystko w porządku, to jest wszystko w porządku. Mamy paliwo do auta naszego. Czuję się jak w jakimś horrorze, jakbym uciekał od postaci, które chcą mnie w sumie chcą mnie pożreć. Czekajcie, czy królik się bije? Królik gryzie Grzesia? Co się dzieje? Czekajcie, wypuśćmy go stąd. No, on się sam zamyka. Ej, zobaczcie, królik nas nie atakuje, tylko Grzesia. To jest najbardziej przerażający dom, w którym byłem, nie? Autentycznie w każdym rogu jest Grzesiu. Czemu Grzesiu daba robić? <laughs> Jezu, to jest kolejny jeszcze! Tu jest kolejny jeszcze! Dogadajcie się z drzwiami. Dogadajcie się z drzwiami razem. Zobaczcie, Grzesiu tędy nie przejdzie, więc jesteśmy jak najbardziej bezpieczni? Nie, nie jesteśmy bezpieczni. Nie jesteśmy bezpieczni. Zamykamy drzwi. Zamykamy! Otworzył! Szybko, szybko. Dobra, dobra. Potrzebujemy tylko olej. Potrzebujemy tylko olej do naszego samochodu, żeby uciekać stąd. Kota znalazłem. Znowu mamy kota naszego. Musimy go uratować stąd, bo zobaczcie, że się wspiął, żeby uciec od Grzesia. Proszę bardzo, bierzemy go ze sobą. Proszę. O! Jezu! Czemu on był taki głośny? Przepraszam. Czemu ja przepraszam w ogóle? Ty przepraszaj. Ja rozumiem, że nie chcesz koło Madzi. Ja rozumiem, że nie chcesz koło Madzi siedzieć, ale bez przesady. To było tak głośne i straszne, że aż mną całkowicie zatrzęsło. Jesteśmy gotowi do wyjścia i widzę, że Grzesiu nam macha na pożegnanie. Na strychu był olej, mamy teraz olej, mamy wszystko. Ja nawet nie pamiętam, jak na ten strych się dostać. Zobaczcie, za obrazem to było. Po prostu sobie wszedłem na dach i dachem wszedłem na strych. Ale pół litra oleju to już powinno być wystarczająco, żeby wrócić normalnie na drogę. O, Grzesiu nam chyba bardziej macha.
Nasikane do chłodnicy, jakkolwiek to brzmi, bo trzeba, w ramach przeżycia oczywiście. I uwaga, nasz samochód odpalił, możemy wracać wreszcie na drogę. Także widzowie, to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i jeżeli chcecie więcej tej pięknej podróży tutaj, to piszcie w komentarzach. Pa, pa. No zgas mi! Jedź, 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 bo wstyd, jedź! <laughs>